Dzień dobry, witam serdecznie, Piotr Wiśniewski, Camper for Mountain. Słuchajcie, bardzo ciekawy projekt. Myślałem, że to są generalnie takie, takie fejkowe informacje w internecie, że ktoś tam nalał diesla do wody. Słuchajcie, kolega, właściciel samochodu pożyczył auto swojemu koledze, który oddając mu auto chciał mu zrobić dobrze, czyli mu odda zatankowany samochód. Teoretycznie i praktycznie w większości aut, pomijam jakieś auta Porsche, gdzie się tankuje w błotniku przednim, w większości tankujemy w lewym słupku. Pan wziął i zatankował tu, tu. Tu wlał diesla. Zalał na fulla. Na szczęście, e, na szczęście i na nieszczęście e, pompki nie zostały włączone, woda nie została odkręcona, czyli generalnie tylko tu mamy zatankowanego dieselka w ten fajny zbiorniczek tutaj schowany i musimy to wszystko wyrzucić, wymienić yy, na nowe. A jak już pan do nas przyjechał z taką ciekawostką, bo to jest no, fajny przypadek, dlatego kurde trzeba jednak klientom tłumaczyć, gdzie się co leje, szkolenia robić. Hmm, jeszcze może chyba... Nie no, tu się nie da wlać. Jak już pan do nas przyjechał, auto pochodzi w ogóle, pan jest w ogóle z południa Polski, auto pochodzi z naszych stron, w Iławie kupione od pierwszego właściciela, trzylitrówka V sześć, bardzo fajny Mercedes, V-klasa, na bazie V-klasy, model Marco Polo. Mały przebieg, sto dwadzieścia chyba tysięcy, naprawdę taki fajny, smaczny, zadbany. Sporo już tu ktoś próbował rozbudować, pogrzebać. Instalacja elektryczna troszkę już jest, widzę tutaj nie jeden był. Coś nam prąd pobiera, szukamy. Pan właśnie zlecił, żeby też zrobić z tym porządek. Jakieś odcięcie prądu porobić. Kurde, cały czas biegiem, słuchajcie, na targi wyjeżdżamy. Przepraszam. Także auto bardzo fajnie doposażone. Pan, który z tego auta korzysta, naprawdę taki widać, że spełniony karawaningowiec. Mamy zaproszenie, ma jakieś tam domki w górach, coś ma nad morzem. Rafale, jedziemy filmować. Prawie że kontrakt podpisany, a u nas słowo, słowo dane to jest droższe od pieniędzy, tak? No. A, słuchajcie, no, kanapa elektryczna. W tej chwili mamy porozpinane wszystko, także nie pojeździmy sobie, nie porozkładamy sobie tego fotela. Pan chce, żeby dołożyć jeszcze jeden fotel, żeby mogły pojechać sześć osób. O, takie jakieś tu naprawy. Postaramy się, zobaczymy, co nam się uda z tym zrobić. O, słuchajcie, lodówa. Duża, fajna lodówka. Twoje napoje. Ulubione. <laughs> O, co my tu mamy?
Hmm. Co myślisz o tym?
Jest.
Jest. <laughs> No okej, jest, tak. Jest, e, mamy dwa palniki, e, zlew. Co dalej? Jakaś szuflada, fajna duża szuflada. O, no też. O, to co chciałaś, nie? Na sztućce, proszę bardzo. Wiesz co, i w, i w kamperach, w tych naszych, w tych, w ogóle w każdym kamperze, to są chyba najfajniejsze organizery, nie? Do tyłu wrzucasz sobie, układasz wszystko, bo potem weź to znajdź. Wiesz, ile rzeczy ja znajdowałem po sezonie, w drugim sezonie, w szafkach, w kamperach? Okej, o, roleta. Tak, jakby ktoś do naszych rolet miał zastrzeżenia. O, tu już dobrze. Czyli jakieś szafki też mamy, organizery. E, no takie organizery to chyba fajna sprawa. Podejrzewam, że chyba... Masz u siebie, Rafał?
Nie.
A chcesz mieć?
Oczywiście, jak zasponsorujesz.
Dobrze, tak, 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 pracujemy nad tym.
Mogę być testerem.
Super, świetnie. Dobrze, także słuchajcie, takie organizery wkrótce do nabycia u nas. Rafał będzie testował, e, nagra coś od siebie i wyda o tym opinię. Auto z szyberdachem elektrycznym, tak, otwieranym. E, ostatnio nawet w, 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 w czymś takim robiliśmy, bo coś ciekło. E, tak, mieliśmy taką, taką naprawę, udało nam się to zlikwidować, ale fajna, fajna sprawa. Co u góry sobie leżymy? Szklany dach. E, w ofercie mamy też dachy z, ze szklanymi dachami. Także jakby ktoś chciał.
Dachy ze szklanymi dachami.
Tak, dachy ze szklanymi dachami, tak.
Okej.
Bądź z szyberdachami, z weluksami, z... Jak to nazwać? <laughs> Ze szklanymi panelami, z, <laughs> z częścią szklaną.
Strzechy ze szklanymi dachami.
<laughs> Tak. <laughs> Tak, żeby ktoś chciał mieć y, taki fajny, duży, y, no nie może być to szyberdach, bo to nie jest otwierane, tylko po prostu szklany dach. No. Jeszcze jakieś zastrzeżenia? Tu nie ma siłowników, nie ma siłowników jak u nas, tylko po prostu paski, które musisz to unieść, odczepić. Cyk. No powiem wam, że łóżko petarda w ogóle grube, wygodne. W porównaniu do Volkswagena trafik bardziej kwadratowy, jakoś tu u góry, ale tak wygląda to fajnie. Co, nie radzisz sobie?
Ręki mi brakuje.
Jednak te siłowniki są fajne, nie?
Oho.
Unosisz, a teraz potrzeba dwóch. Jeden z kamerą, <laughs> drugi pomocnik, żeby...
Drugi wśród zwierząt.
Tak. Taki organizer. Mamy pozwolenie od pana na szperanie. Pytamy, czy możemy nagrywać. Yy, chyba jeszcze nikt nie powiedział, że nie możemy nagrywać. Myślałaś o tym?
Moja żona.
No tak, ale to u was dom było. Tak, z takich ciekawostek pan sobie zażyczył tutaj wysuwany stopień, albo mamy się wciąć, bo ma się wysuwać. Jeżeli konstrukcja tego stopnia nie pozwoli nam, żeby go tak sobie się w niego wciąć, mamy wyrzucić, stopień ma być. I takie jakieś woltomierze, Dużo, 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 dużo takich fajnych dodatków, które mają uprzyjemnić podróże tym autem. Ja jego, ile my jeszcze mamy robót do zrobienia? Ja nie wiem, w ogóle kocham Was, że, że dbacie o to, żebyśmy mieli co robić. E, o, bardzo ciekawe, bardzo ciekawy sposób na przechowanie zagłówków. Hmm? Niby pierdóła, ale Mercedes pomyślał. E, bagażnik, jeżeli to cof-, cofniemy do końca, czyli bagażnika nie ma, jakieś kabinówki, e, kołdry, pościele, koce i tak dalej, ale z kanapa, z kanapy możemy przesuwać. Kolejna roleta. No, no zobaczcie, o, jakieś fajne ten zagłówki do jechania, jakieś kliny pod koła, ale głęboka. No tu można naukładać też sporo. Kanapy nie możemy przesunąć, popracujemy nad tym. Tu mamy roletkę, tu mamy zbiornik. Samochód z pneumatyką, czyli możemy sobie go opuścić, unieść do załadunku czegoś ciężkiego. Bądź jeżeli doładujemy, obciążymy samochód, tył nam siądzie, sobie podpompowujemy i samochód się unosi. W tych nowych to już się robi, teraz mieliśmy naszą V-klasę, gdzie sprzedawaliśmy, to ten samochód już sam to robił, tak? Ładowaliśmy, wchodziło sześć siedem osób na pokład, plus bagaże, się ładnie unosił i jechało się bardzo fajnie. Tak to wygląda. Także słuchajcie, bardzo ciekawy projekt. Auto jest naprawdę fajne. Też pan za nie zapłacił majątek, z tego co mi wspominał. A ciekawostką jest to właśnie to zatankowanie diesla do wody. Zdarza się, zdarza się każdemu. Także słuchajcie, no, pan tutaj prosił, zrobimy, naprawimy. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do naszej firmy Piotr Wiśniewski, firma Camper for Mountain.